Słuchaj, Rafał, być może, oczywiście, być może to jest lenistwo, ale słuchaj, właśnie mi nie chodziło o to. Mi chodziło właśnie o to ocenianie. Że właśnie my Polacy lubimy drugiego oceniać, jak on poszedł do sklepu, jak on poszedł do kościoła, ja, co on robi. My lubimy patrzeć na, na ręce drugiego człowieka. I o to mi chodziło w filmiku. Mi nie chodziło o to. Wy możecie to rozkładać na różne czynniki, miliony czynników, moje słówka, moje podłapywać, bo ja wiem, że możecie, nie? Ale mi chodziło o to, że my ludzie zwracamy uwagę na wszystko. My Polacy, przepraszam. Nie wszyscy, bo ja na przykład nie, ale wielu też innych też nie zwraca na to uwagi, zwłaszcza właśnie tych, co w Anglii już mieszka dłuższy czas, nie zwracają na to uwagę. A są tacy właśnie Polacy, co na, zwracają uwagę. Jak na właśnie ten Polaczek, Polaczek podkreślam czemu? Dlatego Polaczek, bo gówniarz młodszy ode mnie, a mi zwraca uwagę, jak ja w kurtce roboczej poszedłem.